Już.
Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w Depth. Ze mną jest Maxplaier, Admiros i Marcin!
Hejo!
Yeah!
Cześć, siemanko!
<laughs> Jesus!
Ej, dawaj się ta, ta podnieta, podnieta, def.
Cześć.
No, no!
No, z
<laughs>
<laughs>
tej strony Kapitan Bladii.
<laughs>
Ogólnie teraz takie przypomnienie, to jest nasza stara seria, którą graliśmy chyba rok, prawie rok temu.
Oj, ze dwa lata.
Yy, gdzieś...
Ja nie grałem jeszcze ani razu.
Ponad!
Ze dwa lata temu, Bladii.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie byłeś znany w ogóle, Bladii.
No, Admiros, ty jeszcze nie grałeś wtedy z nami, ale
Tak.
Mnie jeszcze nie było na świecie pewnie.
z dwa lata? A to nie było jakoś rok temu?
No ze dwa, Bladii.
No nie, na, na pewno jeszcze nie byłeś znany, Bladii.
Tak czy siak, tak czy siak było to bardzo dawno temu. Gdzieś tu na pewno pojawi się link do tych starych produkcji, jak ktoś by był zainteresowany zobaczyć.
Na pewno.
O co w tej grze chodzi?
<laughs> Bawimy się w rybki, w rybki i...
To tak, yy, no to mów Max, co dzisiaj, w co dzisiaj zagramy?
E, znaczy tak, no w tym przypadku dzisiaj gramy w tryb Megalodon, polowanie na Megalodona i to po prostu e, różni się od zwykłego trybu tym, że na początku rundy wszyscy jesteśmy nurkami i musimy szybko podlecieć do Megalodona, który stoi w miejscu i kto pierwszy go zabije, ten staje się Megalodonem i od tego momentu zaczyna się gra i ten, który jest Megalodonem, musi po prostu polować na nurków. Nurkowie muszą e, szukać skarbów, ulepszać sobie bronię i starać się upolować Megalodona i ten, który, ten nurek, który zabije Megalodona, staje się w tym momencie Megalodonem i tak na zmianę, i tak na zmianę i aż do końca rundy.
Tak, tak, tak. I kto będzie lepszy?
Aż do
Tak jest.
Ogólnie tryb jest chyba trudny, mi się wydaje, ale zobaczymy.
końca rundy.
Ja już dawno, przypominamy, że dawno nie graliśmy.
Damy radę.
Dobra, Max.
Tak, możemy, <laughs> możemy lamić, ale jedziemy.
Czyli co? Będziemy się bawić w przyjazne rybki i nurków.
Ej, ale, ale tylko w czterech gramy, tak? Bez żadnych dodatkowych osób.
Bez dałem brak graczy komputerowych, bez
Bez, bez.
Dobra, no to super.
niczego.
No to dawaj.
Okej. No to lecimy.
Jedziemy.
Bo e, zając życie to boty by nas zniszczyły, bo boty zawsze były dobre.
Tak, boty są mega. Boty są O P, więc nie, nie,
Wow.
No.
nie.
To O P w chuj, no.
Boty mają cela naprawdę dobrego.
Dobra, to będzie moja pierwsza, pierwsza rozgrywka.
Ale opowiem wam po aktualizacjach tych wszystkich, to jak ludzie mają już bronię, to są naprawdę ludzie są zajebiści.
Mhm.
No tak, no wiesz.
No, ja się obawiam, że to będzie masakra.
No ale rekiny też mogą się ulepszać, no.
Bo grałem, grałem jakiś czas temu właśnie z, z ludkami, dostawali w pierdol rekiny dostawały.
Okej. Nurkowanie. Zabij megalodona.
Szyb...
No, będziecie... Coś...
Admiros szybko czyta instrukcję. <laughs>
No nie zdążyłem!
<laughs> Okej.
Dobra, to na początku się wybi... Ej, więcej nurków dodali, teraz patrzę.
Tak, dodali więcej
Co to jest?
Tak.
nurków.
Finn, Shelly, Carlos.
No.
Tylko niestety tutaj nie masz broni na początku i
Ja, ja chcę być Finem.
A ja będę, ja będę Marisą.
dostajesz tylko pisane siano, nie?
<laughs> Ej, to jest jakaś historia.
Ja będę Marisą.
W ataku rekina stracił mały palec i palec serdeczny.
<laughs>
No a co ty myślałeś?
<laughs> Marisa.
No, bo to są...
Ej, ja muszę sobie tę lore przeczytać kiedyś.
To są prawdziwe historie, gościu men.
No to są prawdziwe
O!
Bystry chirurg od Jolo.
historie, co nie? Oni po prostu są zobowiązani, oni po prostu poczuli, chcą zemścić się nad rekinami, bo oni i kiedyś tam ktoś im odgryzł palec i oni powiedzieli sobie, nie spocznę, póki nie upoluję go.
Mm. Ej. Nagrajcie sobie samouczek, tam jest cała historia. <laughs>
Tak?
O nie, no to
Tak!
Mówisz?
nie.
To ty nie wiecie, Admiros musisz zagrać.
Dobra, biorę Fina.
W samouczku jest cała
No, chyba muszę zagrać.
<clears throat> A ty kiedy grałeś samouczek, Max?
historia, cała fabuła. Nie grałem, po prostu widziałem go na YouTubie.
A, nie widziałeś.
O, Red.
Aha, ale to ty już będziesz chyba umiał grać w takim razie, Max.
O nie. Max, szybka...
Tak trochę. <laughs>
Dobra, to szybka instrukcja, jak się, czym się co robi, bo
O, siemanko.
Ja nie
Ale tu
ja nie mówię.
pamiętam.
ciemno jest, ale tu ciemno jest, boję się.
Ja nie pamiętam. W polowanie na Megalodona jeszcze nie grałem.
<laughs>
A i pamiętasz, jak się ulepszało może te?
Tutaj w tym trybie nie musisz nic ulepszać. Tutaj zbierając skarby dostajesz po prostu coraz to lepszą broń.
Kano.
A czego mam używać?
A, po prostu.
Mam pistolecik i nóż.
Tak.
To co, pistoleciku tylko?
No bo to na początku, no.
Dobra, i teraz musimy szybko lecieć do Megalodona i kto pierwszy go zabije, staje się Megalodonem.
Gdzie jest wyjście?
O nie!
Dum, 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 dum.
Turbo! Turbo!
O nie!
Żegnajcie frajerzy!
<laughs> Bloody!
<laughs> Będę lepszy!
Ja zapomniałem o tym!
Wow!
Tu, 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 ukotrupię go! Zas jak za dobrych starych lat!
Co to ma być?
Nie wierzę, przecież ja go...
Max Cheater!
Nie!
Ja go zaciukałem tym nożem, przecież ja byłem pierwszy!
<laughs> Chyba nie.
Nie.
O nie! Ej! Musimy... Uciekajmy!
Gdzie
Max jest
Dobra,
jesteście?
megalodonem,
Gdzie
nie wiem, gdzie mamy
szybko!
jesteście?
uciekać.
Ej, wchodźcie do świątyni, trzymajmy się razem!
Gdzie jesteście?
Czy mamy naprawdę nurkować tak głęboko?
Nie!
Szukajcie, szukajcie
Nie, nie musimy.
Chodźcie tu ze mną!
skarbu.
O.
Ej, Boże, widzę go! Ej, Max, Marcin, uciekamy stąd!
No,
No czekaj, chodź tu skarby, chodź, szybko!
Uciekaj stąd!
O, o.
no wy mnie widzicie, to jest, to, to jest tyle złego, że wy mnie widzicie.
Marcin! To pułapka!
Widziałem go. O, skarb tu leży.
A! Jest tu pomocy!
Podniesiony skarb.
A!
Ziu.
Widziałem go! Ej, on tam pływa.
<laughs>
Wow. Będę bogaty. Ile tu tego leży?
Bogaty będziesz, chyba że zginiesz od megalodona, który tu płynie!
Korona! Korona! Nieprawda.
Ja się boję tu cokolwiek robić.
To jest gorsze niż Dead by Daylight, a tu się bardziej boję.
A!
Nie, ale
A!
Pomocy!
wleciał.
Ucieczka! Wow!
Nie wiesz, ale mnie rozszarpał.
Dostał.
No jak nie wiedziałem kiedy.
Na
Jak on to
Odrodzenie, no
razie to, na razie to
zrobił?
odrodzenie, no odrodzenie.
zbieraj hajs.
Ej, a tu jak się, jak się zginie?
O, Max! Ty chamie. A dobrze, będę lepszą broń mogę kupić.
Ej, jak się zginie, to hajs się traci? Jak to było? Nie pamiętam już.
Nie.
Ej, a po prostu co, mam tylko zbierać rzeczy i nic więcej?
Teraz nie. W tym trybie nie.
A, no nie mogę! No nie wierzę, no nie mogę się
Bang, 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 bang,
Ale,
ruszyć.
bang, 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 bang.
ale wy mnie widzicie przecież, no co wy?
<laughs> Max, nie!
Tak, cały czas.
Chodź
Nie!
Ale, no wiesz,
tutaj!
Wow, jak krwiście!
widzicie, to jest dużo powiedziane, jak ty jest z każdej strony możesz napłynąć,
Aha.
No
co nie?
Aha.
właśnie.
My mamy, my mamy taki punkt widzenia bardziej taki, no, you know, prosto widzimy, co nie?
<laughs> A, no wiem, wiem o co chodzi.
Okej, czyli miałem najpierw pistolecik, teraz mam dwa pistoleciki.
Ale ja was na przykład, ale ja... Tak, tak, tak. Ja was na przykład w ogóle nie widzę za bardzo.
Dobra.
Ty gnoju.
Ej, ja...
Już w ogóle nie widział, już dwa razy zginąłem, co nie? Marcin też zresztą.
Ja też.
Nie, ja, ja muszę się naprawdę natrudzić, żeby was tutaj na mapie znaleźć.
Wow.
Dobra, ej Max, musimy, ten, Admiros, musimy się ukrywać po prostu.
Co to jest? Poczekaj, bo mam skrzynkę z amunicją, ale nie wiem, jak się do niej dostać.
Bo masz amunicję jeszcze.
Ale to jest wtedy, kiedy nie masz amunicji.
Uuuu.
Jak się tam dostać do tego?
O nie, Max coś się odkrył. Ej, a to są takie podwodne katakumby.
Nie wiem, nie mam pojęcia. A! Nie strasz mnie tak!
Boże, ale, ale cię załatwił.
Boże, Max!
Znalazłem twoje te zwłoki.
Weź mnie tak nie strasz! Ja się tam zająłem skrzynką, a on mnie stąd z tyłu zaszedł.
O Jezus! O Jezus! Ale Bladii, masz mocną broń!
A, byłem!
Połowę życia mi zabrałeś.
Mocną broń, przecież ty miałeś prawie całe życie. Co ty gadasz za głupoty?
Co ta skrzynka robi?
Połowę życia mi zabrałeś, chłopie.
Bo trafiłem ci, po... otworzyłeś akurat paszczę i trafiłem ci pomiędzy, wiesz, otwory zęby.
Chodź tutaj.
Jak traficie pomiędzy zęby, to wtedy zabieracie połowę życia.
Ło!
Mam was.
Okej, dobra. I jak on mnie złapie w szczęki, to mogę lewym jeszcze nożem bić.
Ej, tu wa... Tak.
Tak, możesz się nożem, tylko że...
Zapomniałem o tym, to trzeba pamiętać o tym.
Tylko ogólnie nóż, nóż jest, no wiadomo, no ciężko się wyrwać, jak już się złapie.
No ale coś mu tam, coś go tam zrobię.
Tak, tak.
Tak, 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 tak. Coś mu zabierze.
A ty się regenerujesz, Max, jako Megalodon?
No foki mogę zjadać.
Bo musisz spierdalać foki.
Ale tylko foki, nie możesz tak po prostu.
Tak. Was jak zjadam, to nie, to, to nie, nie, nie robię mi życia.
A! Daj spokój. A!
<laughs>
Nie wierzę, nie wierzę, no zawsze to samo.
O, bo mam dwie, dwie, dwa pistolety, już jest dobrze.
Czyli ogólnie polega to tylko na tym, żeby zbierać skarby i nie ginąć.
Tak.
Okej.
Znaczy, dziesięć
Ej, poczekaj, czy ty musisz zdobyć... Aha, bo mi się wydaje...
Czyli ja nie muszę bić Megalodona nawet.
tysięcy punktów trzeba zdobyć.
Ej, ale wiecie co, że prawdopodobnie nikt nie będzie im tym i się zakończy po prostu ta runda?
Ojej! Ojej!
Ty gnoju, kurwa, prawie go zajebałem się, ale zdobywałem.
Mam mało życia, ma, ja mam bardzo mało życia, musicie na mnie polować.
Ale może się wyleczyć, ale może się wyleczyć.
To wy musicie być agresorami tutaj.
Tak, dobra.
No ale my jak mam, nie mamy, mamy, nie mamy broni, wiesz o co chodzi, co nie?
Chodź tu, Megalogonie. Megaogon! Bang!
Nie!
Mega ogon?
Mega ogon?
Za, zaraz zginie.
Trafiłem go, chodź, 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 chodź!
<clears throat> Ja na przykład jestem słabym rekinem i ja na przykład to bym
Zabawimy się!
Nie!
se szybko zginął, w sensie by się mi szybko zabili.
Gdzie ty jesteś? Max, gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
O, tam jesteś, widzę cię.
Nie ma, nie ma mnie.
O, już mam lepsze dwa pistolety podwójne.
Aaaa! Nie! Przecież jak ty się tam teleportowałeś się, czy co? Co to było?
Nie! Po prostu se płynę.
O!
No, on sobie po prostu płynie.
A powiedzcie mi, gdzie mogę zobaczyć, ile mam, ile mam zebranych skarbów?
Ej, a...
O, nie wiem, czy to można gdzieś zobaczyć,
A,
Nie, lepszą broń
wiesz?
już.
po prostu masz cały czas.
Okej, okej. Broń.
Dostajesz lepszą broń i tyle.
Dobra, na razie dostałem raz lepszą broń, czyli stawiam, że...
Dobra, ej, chodźcie mu dokopiemy może dla odmiany.
Gdzie wy jesteście?
O, jest Marcin, dobra.
Kurę prawie go zajebałem.
O, o, o,
Dużo, dużo życia
Gdzie on jest?
o, o.
stracił.
O, bardzo dużo.
Gin!
O Jezus!
O! Ale dostał! Porządnie oberwał.
Zaraz zginę, zaraz zginę. Mam
Chodź tu,
Porządnie
bardzo mało
Max!
oberwał.
życia, nie!
Poluję na niego, ale ucieka mi z rąk
Odrodzenie!
Nie!
złoczyńca. Chodź tu, Max!
Nie! Foka! Foka, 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 foka! Szybko! A, nie!
Ej, no nie wierzę! Ty, ty mówisz, że zginiesz, jak ty mi cały czas uciekasz?
No!
Jestem, dobra. Max, zanim zacznę, jak się, jak się, co, jak się ten zabija ludzi?
Co mu się stało?
W sensie, co się robi czym?
E, lewy przycisk. Szarża lewym przyciskiem.
Prawym coś się robiło?
Prawym chyba też masz szarżę, ale nie powiem ci, no nie jestem pewny.
A teraz masz trudniej, bo już mamy lepsze bronie. Ej, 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 Bladii, co, co,
No, zobaczycie.
Ja nie mam!
co tam, co ty tam kombinujesz?
No Max...
Zobaczycie, skończy się tak, że nikogo nie zabije.
Ja nie mam lepszej broni, bo ja jeszcze nic nie zebrałem skarbów przecież.
O, już
Ogólnie ja w ogóle
Wow!
mam karabin maszynowy.
potrafię...
O kurde.
Da się jakoś szybko pływać?
Chodź tu, mega ogonie!
Da się.
Aaaa! Goni mnie!
Ale ja nie widzę go, nie widzę nikogo.
Już płynę do ciebie, Max.
Ej, wy jesteście jakoś, jesteście jakoś zaznaczeni?
Ue, już mam kurwa harpun. Dobra, przejebane, Bladii. Pod, popłyń to do mnie.
Bang! Ratata z karabinku!
Ej, ale to, to, to gdzie on strzela? Nie widzę go.
Ratatatatata.
Ej, da się go, stop, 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 poczekaj,
<laughs>
<laughs>
Admiros, ja cię nie widzę w ogóle.
Co?
A co?
Ej, ale ja cię w ogóle nie widzę. Ej,
Bo ty masz gorsze, bo ty
Śmieszku.
jesteś jakoś...
Tratata.
masz gorsze widzenie.
Tratata.
Ale jak się właśnie widzi osoby?
On sam, no, po prostu mu- musisz pływać.
Nie wiem, ja widzę przez ściany.
Ale ja nie widzę w ogóle, nie widzę, nie podświetlają mi się.
Muszą ci się podświetlać, na pewno.
Nie, nie podświetlają mi się.
Mam cię!
No przecież płyniesz w moim kierunku, no to jak?
No dobra, i płyn, i zabiłeś mnie, no i tyle.
Aaaa!
<laughs>
No i proszę.
Okej.
Ale to było dziwne, bo ty mnie w ogóle nie widział. Aaaa!
Nie, nie widziałem cię, Admiros, nie
<laughs>
No i
wiedziałem, gdzie jesteś, co nie?
Ja was widzę cały...
Max nie
O, ko- już koniec!
Koniec.
No, no wygrałeś, Max, no.
Koniec!
Okej.
Co?
No nie! Dobra, to zro...
A, a
to...
No nie mieliśmy
ja miałem
Pojazd tysiąc.
szans, co nie?
najlepszą broń już, no.
Odznaczenia.
To zrobię...
Najbardziej właściwy, wartościowy.
Ogólnie, tu, tutaj jest coś takiego, że to tak naprawdę nurkowie muszą być agresorem tutaj.
Aha.
Wy nie możecie się chować, nie?
No tak, ale ja nie umiem grać na przykład rekinem.
No ale mamy zbierać skarby.
No
Możecie...
Ej, Max, to, Max, weź jeszcze pójść
właśnie, też nie mamy broni.
Nie, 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 nie rozumiem tej gry.
dwóch tych randomów, żeby się dołączyli.
Co mówisz?
Nie, nie, to zrobimy, zrobimy teraz coś takiego, zrobimy coś teraz takiego, że...
Nie jest dobrze.
Eee...
Powrót do menu mamy nacisnąć, czy jak?
Tak, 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 tak.
Powrót do menu, okej, dobra.
Zrobię jeszcze raz polowanie na Megalodona, ale <laughs> wezmę inną mapę.
Fajna ta gra.
To po pierwsze, a po drugie nie polecę na Megalodona, żeby nie być pierwszym Megalodonem.
No, dobra.
Nie?
No dobra.
Tak będzie najlepiej.
No ogólnie próbowałem, ale no ja po prostu nawet, ja nie widziałem nawet tego Admiroska, nie mogłem go dostrzec, nie wiem, gdzie on
<laughs>
Hmm?
był. Cały coś, ja patrzę, że ktoś we mnie strzela.
Wiesz co? Ja cię widziałem przez ściany normalnie, chyba że to moja postać jest po prostu
mm, nie.
A powiedz mi, Max, czy ty szarżujesz na ludzi shiftem i potem na nich lewy, czy ty...
taka, że lepiej widzi.
Tak, no oczywiście.
Aha.
A, z shiftem i dopiero prawy, lewy.
Ogólnie, ogólnie w tym trybie nurkowie prawie cały czas widzą re rekina.
Tak. No nie do
Rekin ma tutaj prze
Aha.
końca.
przerąbane z widokiem.
Ale powiem wam, ale to jest coś takiego, czyli shiftem i dopiero lewy przycisk myszy, tak?
Tak, tak.
Mm.
A gdzie jest moje życie się pokazuje? W którym miejscu?
No masz taki pasek po lewej stronie schodzący w dół.
<laughs>
A to nie jest mój sprint przypadkiem?
Sprint to jest po prawej stronie pomarańczowy taki.
Aha, łap.
To jest twoja stamina. Gotowi?
A w lewym górnym rogu co się pojawia?
eee, tak, ja jestem gotowy.
To jest chyba czas, jaki masz do zabicia kogokolwiek, żeby ci...
A.
Jak, jak zejdzie ci na, na samą tą...
No to kamerka zasłania, więc nie widzicie tego.
No trudno,
No
<laughs> No
trudno.
co, to umiera?
trudno.
Jak zejdziemy do zera?
Dobra, to startuj, dawaj, próbujemy
Chyba tak, nie jestem pewien.
Dobra, go, go.
jeszcze raz.
Startuj.
To ja, to ja teraz nie lecę na Megalodona.
Ja też nie, ja wolę zabijać.
No serio?
To co, Bladii, robimy wyścig?
Szybko, szybko siano,
No możemy spróbować, co nie?
Róbcie.
Ale zająć, ale ja ogólnie jestem słabym megalodonem, więc wiesz, luz.
szybko siano se zdobędę i...
Tak? To ja mam być, ja nigdy nie byłem megalodonem.
Nie.
Ja kiedyś byłem dobrym rekinem,
Myślę,
Spoko, ja widzisz,
nie?
że będę jeszcze słabszy.
ja widzisz byłem, ale no nie za dużo mi to dało, że byłem.
No nie każdy jest stworzony do bycia rekinem, Bladii.
<laughs>
No.
Ja zawsze wolałem być chyba tymi nurkami, zawsze jakoś takie było to
Nie? No.
Finn.
lepsze.
Ja też chcę być finem.
Ilu kapitanem to...
Ale, ale ścignę się, bo muszę się nauczyć być megalodonem.
No, róbcie się gotowi.
Dobra.
Ja jestem gotowy.
Marcin?
Go, go, go.
Gotowy, please.
To by...
Please, gotowy, please. Please, please, please.
Go, go, go.
Okej. Okay. <laughs>
<coughs> Ła, dobra.
O, będzie
Okej.
Dawaj,
Do, do
ciemno.
gościu, men.
dołu!
O, będzie ciemno. Cześć panowie! Woo!
Ale zawsze jest taki klimat, co nie?
Cześć.
Tego początku.
Gdzie jesteś, Max?
No, za tobą. Pod F, pod F macie szybką zmianę na broń.
Aha, widzę cię teraz.
Okej.
Jakby co.
No.
O, dobry, dobrze wiedzieć.
To, to się przydaje, to...
Łe, to muszę, to muszę na klawisz myszki zrobić boczny.
Pod, pod dwójką też macie szybką zmianę na broń.
<laughs>
Megalogon.
Ja już... Ja tam wolę zbierać skarby już.
Megalogon!
Są w ogóle jakieś?
No właśnie, ja też płynę.
Megalogon!
Nie ma żadnych skarbów.
Jest, jest tam, czuję
A,
Jest, są.
go.
tak, są? Ja nie widzę.
To musisz płynąć z tym urządzeniem, wtedy widzisz je z daleka.
Megalogon! Hmm.
Ja widzę amunicję tylko.
Hmm.
Te, te już mam dwa, dwie ten, zdobyłem dwie, już ten dwie rzeczy.
Hmm.
Dobra, zabiłeś go, zabiłeś go.
Tak, to... Bladii jest.
Zabiłem go. Dobra, i teraz muszę się skupić, bo...
O, teraz widzę skarby, dobra.
Teraz
Czyli to jest czas,
Widziałem cały
musisz się mega
tak?
czas.
skupić.
Chyba to jest czas. Nie mam pojęcia tak naprawdę, wiesz?
Teraz, Bladii, nigdy nas nie dorwiesz.
To, <laughs> żebyście się nie zdziwili, co nie?
Gdzie on jest? O, fuck.
<laughs> Że nigdy was nie dorwę.
<laughs>
Bo znając moje szczęście, tak może być trochę.
Wykorzystam to, że...
A!
Wow, tu jest martwy nurek.
No trafiłem go dwa razy i nic się nie stało, jak suchar.
Uuu, zabiłem kogoś, ale nie.
No trafi...
Nie.
Brawo.
No ale to on ma dużo życia, chłopie. On jako megalodon ma w cholerę życia.
Aaaa! Dorwał mnie! No i ty mówisz, że jesteś słabym megalogonem?
Ej, mam teraz trochę...
Proszę cię, jesteś...
Mam teraz lepszą myszkę trochę do rozszarpywania, dlatego.
Red.
Jesteś najlepszym megaogonem, jakiego widziałem.
Mega ogonem?
Mega ogonem!
<laughs>
O Jezus Maria, płynie tu!
Mega ogon. To spierdalaj, Max.
Ej, ja wciąż nie rozumiem, o co chodzi z tą amunicją tutaj.
Ej, teraz trochę lepiej się gra, bo kiedyś miałem tą gorszą
Jak się...
A.
myszkę i grało się faktycznie beznadziejnie, a teraz się trochę lepiej gra, no.
Ta?
A.
Ta? O, shit. O, fa...
Karm.
O, no.
Biorę to.
No teraz się...
Spierdalać!
Gdzie jestem? Nie widzę nic, nic nie widzę.
Mega ogon mnie goni!
Gdzie są skarby?
Nic nie widzę.
Jest. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mogę przez tekstury? Nie mogę.
Nie, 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 nie.
Chodź tutaj!
Ładuj!
No!
O!
No, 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 no!
Kurde! A, pół życia stracił.
O.
Czy on mnie goni? Czy on mnie goni? Nie. O Jezus
Nie
<laughs> Chyba tak.
Maria.
gonił mnie.
No dobra. <laughs>
Dum.
Ale krwisto!
O fuck.
Ej, podoba mi, zaczęła, zaczęła mi się podobać.
Oooo!
Się jakby tak trochę polepszyło.
Dum, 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 dum.
Co nie? Ja cię kręcę.
No dużo pozmieniało się w tej grze.
No, trochę się polepszyło.
Lepsze skarby, lepsza broń. Pamiętajcie to.
Aj, niedobrze.
Chociaż jeszcze... Ej, słyszę jakieś strzelanie. Kto tu strzela?
Nie, nieprawda.
No! A, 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 a.
<laughs>
<laughs> Ale mi się zaczęła podobać, dobra.
Rozszarpał mnie bandyta jeden.
O nie, obudził w sobie instynkt mega ogona.
Aaaa! Jestem
Mega ogon.
<laughs>
teraz Megalodon!
Mega ogon.
W ogóle kasa leży normalnie, dolary.
Megalodon!
Ta, to bierz, bierz.
No tak, no pod wodą to się często zdarza.
<laughs> Podwodny hajs.
Bierz, bierz.
Megalodon! Megalodon!
Marcin, Marcin pomocy.
Głodny! Megalodon jeść!
Co?
Marcin pomocy.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Widzę go.
<gasps> Ja też.
Ej, a jak zginiecie, to tracicie wszystko, co zdobyliście, te bronie?
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie!
To było za łatwe.
Eee, znowu mnie dorwał.
Admiros!
Kurde, i ty mówisz, że nic nie widzisz, wszystko widzisz.
Teraz tak.
Mega ogonie. <laughs>
Uaa! Nie, to...
O! O!
Ale dostał ode mnie teraz ostro.
Dostał?
Ta, ma mało życia.
No i dobrze. To teraz możemy się na niego rzucić, jak ma mało życia.
Odrodzonko.
Właśnie go gonię.
Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj.
Chyba cię rozszarpał.
On foki zjada, bierzcie go szybko.
Za późno! <laughs>
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie wiem, szukam go.
Coś słyszę, coś słyszę, coś słyszę. A, jest, dobra.
Jest, jest, widzę gnoja, widzę gnoja w oddali.
Też go widzę, też go widzę, też go widzę.
Gonimy go.
Dawać go teraz!
Dawaj, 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 gdzie on jest? Tam.
Tu.
Tu, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, patrz.
Ucieka ham.
Ucieka przed nami.
No, fo...
Jejku, jak się boi. Nie bój się, mega ogonku.
Foki zjada ham.
Chodź, chodź.
Patrz, tam daleko jest.
Chodź, malutki, chodź.
Dobra, to pozbieram sobie jeszcze trochę. Za szybko trochę hajsu ogarnie.
Nigdy mnie nie złapiecie!
Kurde, leczy się, leczy się ham.
Kurde, niedobrze.
No.
Zaraz tam podpłynę do niego na speedzie.
Mam karabin maszynowy.
Ła!
<laughs> I co?
Zostaw Maxa!
I...
Zabijcie go!
Dobra.
No nie, no
Ma,
Ktoś coś
znowu uciekł.
mam już najlepszą broń ever, mogę iść na niego.
powiedział?
No ja też muszę sobie poulepszać, ale nie widzę skarbów nigdzie.
Ja jego nie widzę.
Dobra, tutaj są.
Wow, wow, wow. Tam jest.
Jest tutaj mega ogon.
Mega ogon?
Chodź tu.
Ktoś mnie wyzywał? Od mega ogonów?
Dawać go, dawać go! Dawać go!
A, dostał!
Uuu, au, au! Ale oberwałem oczy.
Dawać.
Dobra, dawać go, dawać go. Nie trafił. Dawać go, dawać go!
A, kurwa, tu jest. A!
A, mam go! Jest!
Zabiłeś go z noża!
Zbierz go?
Jest!
O!
Tak.
Zabiłem go z noża!
Ostateczny, ostateczny cios zabił mnie.
Dobrze.
Szu, szu, szu.
No.
Ale go osłabiłem mocno moją bronią.
<laughs> No.
Ale tu się dziwnie gra, ale dziko jest.
Ale było... Ale było spoko. Dobra, tylko ja teraz mam najsłabszą
A! O
Dasz radę,
broń,
nie, ja pierwszy
Admiros.
ja zbieram hajs.
raz gram! Litości!
Dasz radę.
Jestem tylko bezbronnym mega ogonem.
Ej, pamiętajcie,
<laughs>
Chodź tu, mega ogonie!
że pod wodą trzeba oddychać.
Gonię cię!
Gdzie on jest?
Co się robi prawym, tak by the way?
Pościg, wiu, wiu!
<laughs> Prawym to jest też taka szarża, ale trochę
Nie wiem.
A, taka szu, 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 okej.
lepsza. Ale ogólnie ja na przykład używałem tylko tej lewej, co nie?
A!
Ej, ale dobra, już zaczyna mi się podobać, bo już
Chodź tu! A! A!
A,
A!
troszeczkę...
kurde!
Rozszarpywanie! A!
Wiesz co, wiesz co, Max?
Kurde, gdzie on jest?
Bo kiedyś,
Rozszarpałem Marcina!
Ale goniłem gnoja.
kiedyś jak grałem, to grałem na takiej starej myszce i ona była faktycznie beznadziejna.
Aha.
A teraz na tej lepszej to powiem ci, że spoko.
Aha.
Gdzie tu są jakieś
No dobra.
O nie, jest Megalodon!
foki? On mega umieracz chyba.
Dobra, ja z Maxem popłynę. Max jest łowcą.
Dobra, polujemy, polujemy, polujemy na niego, tak.
Mam mało życia już.
Dobra, Max. Zauf, muszę ci zaufać w takim razie.
Dużo mu życia zabrałem.
Mm, dobry jesteś.
Bardzo, tylko że tu nie ma żadnych fok. Przynajmniej ja nie widzę!
Wow! O Jezus Maria!
<laughs> Uhu!
<laughs> Zabij go, Bloody!
Aaaa, nie dałem rady! Ma mało życia, ma bardzo mało życia.
Dwa zabójstwa! O, umarłem.
Dawać go, dawać go.
<laughs>
Jestem!
Dawaj, Marcin, dawaj go!
Marcin został, co nie?
Nie ma to jak poświęcić swoich dwóch kumpli i później dobić rekina.
Jest. Nie?
<laughs> To jest
<laughs> Marcin,
To jest dobra taktyka.
właśnie to jest taka strategia, którą ja powinienem zastosować.
wygrałeś.
Dobra, dobra
<laughs>
<laughs>
taktyka, Marcin.
W sensie?
Dobra, tylko...
Poświęcić dwóch kumpli, żeby ten, tak?
Żeby zostać megalodonsem.
No tak.
Ej, a ten, a na przykład w przypadku nurków ten czas po lewej to jest też y, rekina, czy o co chodzi?
No a co? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Hmm.
<coughs> Czy to jest jakiś inny? Ej, ale fajne, to, to, mi się w ogóle podoba klimat tej gry, że się tak zwie, zwiedza te wszystkie katakumby.
No, tak.
To jest po prostu mega klimatyczna gra tak normalnie.
Mega, mega. Uważajcie, za wami jest!
To, nikogo tu nie ma.
Daj spokój.
Jest.
Ej, znowu mam słabe bronie.
No bo jak...
Jak się
Z...
Fuck!
zostajesz megalogonem, to, to
Bo za...
Fuck!
tracisz broń.
Tak, jak za... Tak.
Fuck! Goni mnie na pomoc! Na pomoc!
Widzę go, ale muszę się ukryć, ponieważ jestem tylko zwykłym rybakiem.
<laughs> Rybak.
<laughs> Jestem zwykłym...
Zwykłym rybakiem.
Rybakonurkiem.
Jestem zwykłym rybakiem.
No właśnie.
Ja idę do katakumb, tu jest bezpiecznie.
O!
Aaaa!
Ej, no przecież trafiłem cię tyle razy, czemu ty masz pełne życie?
O!
Bo ale ten...
Aaaa!
No nie, dorwał mnie.
Ogólnie Marcin użył nieśmiertelności, dlatego.
Fok nie
Znaczy umiejętności.
No.
zjadał, fok nie zjadał.
Niedobrze.
Ej, straciłem...
Tara.
Straciłem broń, dlaczego?
To się traci poziom niżej, ale dostałem kogoś.
Tak, jak się, jak się, nie, jak się, kiedy się traci? Bo jak się zginie, to poziom niżej się leci?
Wow, ta.
O. Ej, jest mało życia
Mam go.
Ja muszę szybko uciekać.
ma.
Zabijcie go, zabijcie go!
Dobra, idę go, i teraz ja go upoluję.
Próbuję, ale nie wiem, gdzie on jest.
Ja też nie widzę go.
Megalodon się, chodź tu do Pawy, do Bladeusza.
Szukam teraz, szukam fok.
Max, płynie
Nie ma.
Chodź tu.
nasz na niego!
Bardzo mało życia.
Płyniesz na niego!
Polować.
O nie, on będzie mój! Chodź tu!
<laughs>
On ucieka!
Rekinku, nie uciekaj!
No chodź tu do nas.
Zgubiłem go, Max. Gdzie on jest?
Poluję, poluję na niego.
Właśnie,
Zgubiłem go.
Też, też go zgubiłem.
ej, tu nie ma fok żadnych, nie mogę znaleźć.
Jest, widzę go tam
Są.
Ja też nie mogłem znaleźć fok żadnych.
daleko.
No.
Dobra, już widzę.
Hmm, odpłynąłem troszkę daleko i nie widzę go.
Ty, no nie mogę go...
O,
O, jest, jest, tu
Nie mogę,
jest, jest, dobra.
niedaleko.
nie mogę go namierzyć.
Jest tu gdzieś. O!
A, fuck, fuck mnie zabił.
Ja!
Fuck! A już miałem go
Kurde!
Jest,
zabić, Bladii!
Ja już też do niego
jest.
Ech.
strzelałem. Dobra, zajmę się tym, co umiem robić najlepiej, czyli skarby.
Byłem troszkę szybszy.
Zbieranie skarbów.
Tak.
Ale resetuje mocno, jak jesteś megalodonem tej.
No nie!
Co resetuje?
Co?
Serio?
Zbieranie skarbów na mojej zmianie? Nie
A jak?
No nie, ale mnie dorwał.
sądzę.
Musi być, musi być. Oh shit.
I znowu mam słabą broń.
Cześć.
Nara.
No, bardzo, bardzo mocno cię cofa, jak, jak jesteś megalodonem.
Ale jak cofa, gdzie?
Nie, chyba resetuję od nowa.
Dużo...
Jak giniesz, to chyba też coś tracisz, tak mi się wydaje.
No, chyba tak, chyba trochę się traci.
A, fuck. Nie, znaczy dużo, dużo tracisz, jak jesteś megalodonem, bo ja miałem jedną z najlepszych broni, a teraz mam najgorszą.
<laughs>
Znaczy,
No bo, no bo
Da?
pół pistoletu mi spadło.
mi się wydaje, że się w ogóle resetuje, co nie?
Nie, co ty?
Mam cię, megalogonku.
No, resetowa-,
Chodź tu, tchórzu!
Chodź, nie!
resetować się to może nie.
A, ale połowę życia ci mu zjadłem.
Naprawdę resetuje się?
Jak, jak jesteś
Tak, chyba się
Połowę
megalodonem, to
resetuje tutaj.
życia!
masz mniej.
Ale to jest po to, żeby inni mieli szansę też zostać chyba, tak mi się wydaje.
<laughs> Da się mieć jeszcze lepsze. Uuu, co to jest?
Aż no nie mogę go dziabnąć, nie?
Wygląda nieźle.
No co za hamidło.
Nie bez powodu mówią na mnie Megatron. <laughs>
Mega...
Megatron? Co ty Transformersy pomyliłeś,
Jeszcze czego?
To nie Transformersy, halo!
ty?
To ta bajka.
Megatron. Gdzie on jest? O fuck, no nie przeładowałem broni, ale jestem durny.
To się nazywa atak zaskoczenia!
Nie! Kurde, ale dorwał mnie.
To wygrał.
O.
Koniec.
<laughs>
Ale mi się
No i
A
No, a ja
wygrał,
podobało.
zbierałem tę broń.
ostatni!
kurde.
<laughs> Ja ostatni byłem.
Zemsta, zabij gracza, który ostatnio cię zabił.
Ale mi się podobało. Dobra, już.
Zagrajmy inny tryb teraz.
<laughs>
Nic,
To chyba koniec
Radość
ej!
odcinka w takim razie.
zabijania, zabij rekina, który ma pas.
Nic tutaj nie zrobiłem, zero punktów. <laughs>
<laughs>
Okej.
Ale za to w pierwszej rundzie zrobiłeś dużo.
Wow!
W pierwszej rundzie tak.
<laughs> To co?
<laughs>
trzynaście zabójstw?
To koniec odcineczka?
Wow.
Koniec odcineczka?
Ja.
Tak, jasne.
Dobra, tym akcentem kończymy. Elo, elo!
Nara!
Na razie, elo.
Nara.